Zupa kukurydziana po chińsku. Ta chińska zupa ze słodkiej kukurydzy to lekkie i aromatyczne danie, które jest łatwe do przygotowania. To popularna zupa w kuchni chińskiej, łącząca słodycz kukurydzy z pikantnymi smakami bulionu drobiowego lub warzywnego. Ta prosta, ale pyszna zupa może być podawana jako przystawka lub lekki posiłek. Składniki: 2 szklanki świeżych lub mrożonych ziaren słodkiej kukurydzy, 4 szklanki bulionu drobiowego lub warzywnego, 1 łyżka oleju roślinnego, jedna mała cebula drobno posiekana, 2 posiekane ząbki czosnku, centymetrowy kawałek imbiru obrany i posiekany. 1/4 szklanki posiekanej zielonej cebuli, 1 łyżka skrobi kukurydzianej, 1/4 szklanki zimnej wody, jedno duże jajko lekko jubajt, sól i biały pieprz do smaku, 1 łyżeczka oleju sezamowego. Przygotowanie. Jeśli używasz świeżej kukurydzy, usuń ziarna z kalbi, przecinając je ostrym nożem w dół. Jeśli używasz mrożonej kukurydzy, pozwól jej całkowicie się rozmrozić przed użyciem. W dużym garnku lub rondlu rozgrzej olej roślinny na średnim ogniu. Dodaj posiekaną cebulę, czosnek, imbir i smaż przez 3 minuty, aż cebula będzie przezroczysta i pachnąca. Dodaj ziarna kukurydzy do garnka i gotuj przez dodatkowe 3 minuty, od czasu do czasu mieszając, aby się nie przypaliły. Wlej bulion z kurczaka lub warzyw, zwiększ ogień do średniego i zagotuj. Po zagotowaniu zmniejsz ogień do niskiego i gotuj zupę przez 10 minut, aby smaki się połączyły. W małej misce połącz mąkę kukurydzianą i zimną wodę, mieszając, aż powstanie gładka zawiesina. Powoli wlewaj zawiesinę skrobi kukurydzianej do zupy, ciągle mieszając, aby nie powstały grudki. Zupa zacznie gęstnieć w miarę gotowania skrobi kukurydzianej. Gdy zupa osiągnie pożądaną konsystencję, powoli wlewaj jubajt jajko, mieszając zupę okrężnymi ruchami. Jajko natychmiast się ugotuje, tworząc delikatne wstążki. Dopraw zupę solą i białym pieprzem do smaku. W razie potrzeby dodaj łyżeczkę oleju sezamowego, aby uzyskać bogatszy smak. Zdejmij zupę z ognia i rozlej chochelką do miseczek. Udekoruj posiekaną zieloną cebulką i natychmiast podawaj.